Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani przyjaciele oblubieńca. Ciąg dalszy naszej pracy domowej wakacyjnej. Eucharystia, szczyt i źródło. Konferencja na podsumowanie tygodnia ósmego. Serce Eucharystii, modlitwa eucharystyczna, część pierwsza. Modlitwa eucharystyczna jest tak obszernym, bardzo bogatym teologicznie momentem, że zajmuje w naszym podręczniku dwa tygodnie i w tej pierwszej części mamy prefację, aklamację Sanctus, czyli pieśń uwielbienia aniołów, epiklezę, wzywanie Ducha Świętego, opowiadanie o ustanowieniu Eucharystii i konsekrację oraz transsubstancjację. Chcę Was w tym, tym tygodniu, w tej konferencji zaprosić do pełniejszego zrozumienia i świadomego maksymalnie przeżywania modlitwy eucharystycznej, a także do pogłębiania przez podręcznik, przez modlitwę tego przeżywania, także żebyśmy sięgali po wspomniany ostatnio ogólne wprowadzenie do mszału rzymskiego, które pozwoli nam lepiej poznać mszę świętą. Tutaj mam mszał otwarty na, tu jest jeszcze przygotowanie darów, o których ostatnio było, i modlitwa eucharystyczna. To jest tak zwany dialog zgromadzenia z celebransem. I tutaj po raz kolejny uświadamiamy sobie obecność Boga wśród nas. Kapłan zwraca się do ludzi. Pan z wami, czyli Pan jest z nami i z duchem Twoim, w górę serca. Wznosimy je do Pana. Dosłownie mamy je przed Panem. Habemus ad Dominum. Nasze serca są przed Panem. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. I żebyśmy sobie to uświadamiali, żebyśmy to wypowiadali z głębi serca, z wdzięcznością, z radością, bo jest za co Bogu dziękować. Dzięku, dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. I przypominamy sobie wielkie dzieła Boga dokonane w historii zbawienia. Na początku, a jeszcze zapomniałem powiedzieć o tym, czym jest prefacja. Prefatio oznacza przedmowę. To łacińskie słowo oznacza przedmowę. Jest na początku liturgii eucharystycznej, tuż po przygotowaniu darów. Przygotowuje zgromadzenie liturgiczne, czyli wszystkich nas, na to, że za chwilę na ołtarzu będzie obecny Chrystus. I na początku i na końcu prefacji są takie wzniosłe formuły. Tutaj tworzymy sobie, przykładową prefację. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne. To są takie bardzo wzniosłe formy. I na koniec też e, dlatego zjednoczeni z wszystkimi świętymi e, wysławiamy Ciebie. E, tutaj widzimy prefację trzydziestą siódmą. To jest prefacja zwykła na zwykłe dni tygodnia, kiedy szaty liturgiczne są zielone. I w środku między tymi dwoma momentami takimi wzniosłymi, które są bardzo do siebie podobne w każdej prefacji, w środku jest krótka, taka mała dawka teologii. Czasami to jest króciutko, jednozdaniowo, jak tutaj na przykład: Ty z miłości stworzyłeś człowieka, a gdy zasłużył na potępienie, odkupiłeś go w Twoim miłosierdziu przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. I już dalej jest ta wzniosła formuła o tym, że wszyscy uwielbiamy Boga. Zobaczmy, że tutaj jest ten, ten piękny przekaz, dwie i pół linijki, jedno zdanie tego kerygmatu. Wspaniała wiadomość. Są też prefacje, w których ta dawka teologii jest większa. Tutaj mamy czterdziestą ósmą prefację o Najświętszym Sercu Pana Jezusa i tu czytamy: On wywyższony na krzyżu w swojej nieskończonej miłości ofiarował za nas samego siebie. Z jego przebitego boku wypłynęła krew i woda i tam wzięły początek sakramenty Kościoła, by wszyscy ludzie pociągnięci do otwartego serca Zbawiciela z radością czerpali ze źródeł zbawienia. Zobaczmy, tu jest dłuższa ta formuła, ta, ta część środkowa. Ta prefacja jest w ogóle dużo dłuższa, nawet gołym okiem widać. I zobaczmy, jak dużo tutaj jest treści teologicznej. E, może przerzucimy na prefację ślubną, osiemdziesiątą pierwszą, modlitwa za nowożeńców. I tutaj możemy przeczytać: Ty zechciałeś obdarzyć człowieka stworzonego z Twojej ojcowskiej dobroci taką godnością, że w małżeńskiej wspólnocie życia utrwaliłeś prawdziwy obraz Twojej miłości. Z miłości bowiem stworzyłeś człowieka i ciągle go wzywasz, aby się kierował jej prawami, bo chcesz mu dać udział w Twojej wiecznej miłości. Święty sakrament małżeństwa, który jest znakiem Twego umiłowania, uświęca wzajemną miłość ludzką przez naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Jak piękne to są teksty. I tekst pełen nadziei, prefacja pogrzebowa. Po kilka jest na te różne uroczystości, ale są takie moje ulubione. I tu na przykład czytamy w osiemdziesiątej szóstej prefacji, czyli pierwszej prefacji za zmarłych, że w Chrystusie zabłysła dla nas nadzieja chwalebnego zmartwychwstania i choć nas zasmuca nieunikniona konieczność śmierci, znajdujemy pociechę w obietnicy przyszłej nieśmiertelności. Albowiem życie Twoich wiernych, o Panie, zmienia się, ale się nie kończy. I gdy rozpadnie się dom doczesnej pielgrzymki, znajdą przygotowane w niebie wieczne mieszkanie. Piękny tekst. Często na pogrzebach, kiedy się modlę tą prefacją, to sobie myślę, nieunikniona konieczność śmierci. Ona nas zasmuca, ale mamy pociechę w obietnicy nieśmiertelności. I że gdy się kończy to nasze życie tutaj, to mamy w niebie mieszkanie. No, coś pięknego. Mam nadzieję, że podzielacie moje, moje zachwyty. Warto wsłuchiwać się w te słowa prefacji. Wiem, że to jest niezwykle trudne. Ja sam często, a tak mam, że między dialogiem Pan z wami, z duchem Twoim w górę serca, a tym śpiewem aklamacji Święty, Święty, to mózg mi się wyłącza. Jednak jak jestem głównym celebransem, to staram się zawsze te słowa odczytywać, modlić się nimi uważnie, bo to jest bardzo głębokie i piękne. Na koniec prefacji, jak widzimy, jest aklamacja Sanctus, łacińskie słowo oznaczające święty. Wtedy łącząc się z całymi mocami niebios, tak jak tutaj widzimy, aniołami, archaniołami, ze wszystkimi chorami niebios, głosimy Twoją chwałę razem z nimi wołając i wtedy śpiewamy lub recytujemy Święty, święty, święty. Jest to modlitwa biblijna, która pochodzi, można ją znaleźć w dwóch wersetach Pisma Świętego, w księdze proroka Izajasza, szósty rozdział, trzeci werset. Czytamy: Święty, święty, święty jest Pan zastępów, cała ziemia pełna jest Jego chwały. A w Mateusza dwadzieścia jeden, dziewięć słyszymy wjazd Jezusa do Jerozolimy i jest Hosanna synowi Dawida, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Hosanna na wysokościach.
I te słowa odśpiewujemy lub recytujemy. Nie wiem, czy znacie objawienia prywatne Cataliny Rivas, taka książeczka Tajemnica Eucharystii. Tam ona mówi, że jak Maryja jej objawiała, jak wygląda msza święta w sposób duchowy, to w momencie śpiewu Sanctus sklepienia kościoła zniknęło, otworzyło się niebo i wszyscy aniołowie święci schodzą, by z nami wychwalać Boga, czyli Kościół jest pełen świętych, całe niebo jest tutaj z nami i to jest piękny moment. Chociaż te objawienia, no, czy są ważne, nieważne, potwierdzone, niepotwierdzone, to są prywatne, ale zostawmy te dywagacje. W każdym razie życzę, żebyśmy wszyscy mieli już na zawsze takie skojarzenie w naszej wyobraźni, obraz nieba otwierającego się w czasie mszy świętej, kiedy śpiewamy Święty, Święty, że całe niebo z nami jest na tej mszy. I przechodzimy do kolejnego punktu, trzeciego rozważania epiklezy, czyli wezwanie Ducha Świętego. Tutaj otworzyłem drugą modlitwę eucharystyczną, najbardziej popularną, taką najczęściej używaną. I tu są takie słowa: uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby się stały dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. W tym momencie kapłan wyciąga ręce nad darami, a koncelebransi również z boku, stojąc obok kapłana, głównego celebransa, tutaj widzimy, wszyscy koncelebransi wypowiadają te słowa. To jest moment wzywania Ducha Świętego nad darami. W różnych modlitwach eucharystycznych, różnymi słowami, ale zawsze to o to chodzi. Epikleza to jest taka modlitwa w liturgii chrześcijańskiej, która jest skierowana do Boga Ojca, aby Duch Święty zstąpił na te dary ofiarne chleba i wina i przemienił je w Jezusa Chrystusa. Czyli mamy tutaj całą Trójcę Świętą, czyli Kościół wzywa Ducha Świętego, prosząc o Jego działanie nad darami, aby zostały przemienione w Chrystusa, w ciało i krew Chrystusa. I to Eucharystia, jak każde Boże działanie, jest działaniem Boga w Trójcy Jedynego, czyli Bóg Ojciec działa przez Boga Syna mocą Boga Ducha Świętego. Epikleza wyraża też nasze pragnienie, żeby wszyscy wierni uczestniczący w tej mszy, przyjmując tę komunię z tego samego ołtarza, zostali złączeni z Chrystusem i zjednoczeni między sobą, żebyśmy byli jedną owczarnią, jednym, z jednym pasterzem.
To króciutka modlitwa, ale tutaj będzie takich modlitw bardzo, momentów króciutkich bardzo wiele. Kolejny moment, kolejne rozważanie naszego tygodnia ósmego to opowiadanie o ustanowieniu Eucharystii i konsekracja. I zobaczcie, tutaj jest zaledwie takie, taka wzmianka. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc. W trzeciej modlitwie eucharystycznej: On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc. Krótkie, krótkie wspomnienie, opowiadanie o tym, jak Jezus w tej nocy wielkoczwartkowej przed swoją męką wziął chleb i nakarmił, i to podobnie wziął kielich i napoił swoich uczniów. To przypomnienie jest bardzo ważne, żeby za każdym razem, kiedy stajemy na Eucharystii, przypomnieć sobie, skąd ona się wzięła. To jest trochę jak w żydowskiej tradycji święta Paschy. My przeżywamy na Eucharystii Paschę, to jest Pascha Chrystusa, a Żydzi podczas swojej Paschy, tego święta, kiedy rodzina zasiadała do uroczystej kolacji zwanej seder, czyli porządek, najważniejszą częścią tego sederu, oprócz spożycia baranka, było przeczytanie przez, czy recytowanie przez głowę rodziny Hagady, takiej opowieści o wyjściu z Egiptu. Była ona odpowiedzią na zadane przez najmłodszego członka rodziny pytanie. To wyglądało to pewnego rodzaju scenka była odgrywana. Jakiś najmłodszy członek, dziecko pytało, czym różni się ta noc od innych nocy? I wtedy głowa rodziny, ktoś, jakiś senior, zaczynał opowiadanie. Byliśmy niewolnikami faraona w Egipcie. I taka opowieść musiała trwać przynajmniej pół godziny, aby wystarczająco wyczerpać tę historię, tak jakby każdy uczestnik wieczerzy poczuł, że został wyprowadzony z, z niewoli egipskiej. I to jest przekazywane było z pokolenia na pokolenie, także no, myślę, że nasza Wigilia, jeżeli modlimy się na Wigilię, jakoś celebrujemy ją, to, to choć trochę może to przypominać, ale tutaj taka kolacja z taką scenką i, i przypomnienie tych wielkich dzieł Bożych, po to, żeby wejść całym sobą w tą, w tą tajemnicę.
Tak samo my, aby wejść w tajemnicę Eucharystii, potrzebujemy wspomnieć działanie Boże, tak, że Bóg jest wszechmocny i dobry i pamięta początek, pamiętając początek źródła Eucharystii, łatwiej nam to jest przeżywać. Pascha żydowska to wyjście z niewoli egipskiej, Pascha Chrystusa, ta wielkopiątkowa, która uobecnia się w każdej Eucharystii, jest przejściem ze śmierci grzechu do nowego życia i życia w komunii z Bogiem dzięki właśnie Eucharystii, którą nam Chrystus pozostawił. No i ostatnie to jest transubstancjacja, inaczej przeistoczenie, konsekracja i, i uświęcenie i transsubstancjacja, czyli przemiana. Kapłan, biorąc w swoje ręce chleb, biorąc kielich z winem, wypowiada te słowa tak jak Jezus. Jak zobaczycie, widzicie tutaj, one są nawet większą czcionką. Tu odmawiamy je bardzo powoli, bardzo dokładnie, żeby msza była ważna i godna. I tu się dokonuje taka właśnie niezwykła rzecz, jaką jest przeistoczenie, dokładnie transsubstancjacja. Takie trudne słowo, można powiedzieć, składające się z trzech części, czyli trans to w języku łacińskim oznacza po drugiej stronie, albo poza, czy przez, i substancja, czyli to przeistoczenie w naszej teologii katolickiej to pojęcie oznaczające rzeczywistą przemianę substancji chleba i wina w ciało i krew Chrystusa podczas każdej Eucharystii, a wygląd zewnętrznej właściwości tych postaci eucharystycznych pozostaje niezmienione. Zostało to oficjalnie przyjęte podczas Soboru Laterańskiego czwartego w tysiąc dwieście piętnastym roku i wierzymy, że choć ten chleb nadal jest białym, kruchym chlebem, to nie jest już opłatek, to już jest ciało Chrystusa, a wino nie jest winem, tylko krwią. Dlatego bardzo uczulam na to, aby już nie mówić, że to jest opłatek, ksiądz wziął tu opłatek, czy, czy, czy udzielał opłatka chleba. To, to jest ciało i krew. A nawet należałoby powiedzieć cały żyjący Jezus.
Dlatego no tak podkreślam, żebyśmy nigdy nie mówili, że ksiądz zjadł opłatek, popił winem, a później rozdał opłatki. Tu nie chodzi o jakąś walkę z innymi ludźmi, ale o to, żebyśmy my świadomie mówili poprawnie. A jak my będziemy mówić poprawnie, to ta prawda powoli będzie do, docierać też i do, do ludzkiej świadomości ludzi, którzy może mniej świadomie uczestniczą w Eucharystii. W trakcie transubstancjacji powinna być całkowita cisza. Jest gong, jego dźwięk rozchodzi się po kościele. Ministranci często okadzają w tym czasie i zapada cisza. Niektórzy wtedy modlą się jakimiś aktami strzelistymi, są tu różne szkoły. Nie ma, ja się nie spotkałem, żeby była jakaś ustalona forma, lepsza, gorsza. Wcale to nie jest konieczne. Należy wtedy się zatopić w obecności Bożej. Można powtarzać za świętym Tomaszem Pan mój i Bóg mój, ale to tylko wewnętrznie, w sercu, a zewnętrznie ma trwać cisza. Klęczymy, jeśli możemy oczywiście, i patrzymy na uniesionego Jezusa. To jest tak zwane podniesienie. To jest bardzo ważne. Podnosimy twarze, oczy kierujemy w stronę ołtarza i z całym niebem oddajemy cześć Panu nieba i ziemi. Czyli patrzymy na tę hostię, patrzymy na Pana Jezusa. W górnym kościele specjalnie czasami używamy większych hostii, żeby z całego kościoła było widać. Kiedyś wam też mówiłem, że dobrze jest zajmować takie miejsce w kościele, o ile jest możliwość, żeby widzieć ołtarz, żeby widzieć tę hostię. I od razu to, ja często tego nie zauważam, bo jak odprawiam, to nie patrzę się na ludzi, ale gdzieś czasami widzę, te, jak się głowy schylają, gdzieś kątem oka zauważam, że niestety, ale jeszcze ciągle jest tak, ksiądz podnosi Pana Jezusa, a, a tu jakaś taka niepotrzebny skłon zupełnie, chyba nawet nieświadomy. Więc tu patrzymy na Pana Jezusa w milczeniu i zachwycamy się tym, że zechciał do nas przyjść. Czyli mamy już pół tej modlitwy eucharystycznej, począwszy od prefacji, czyli przedmowy z tą dawką teologii. Później mamy święty, święty, pieśń Sanctus razem z całym niebem, epikleza, czyli wezwanie mocy Ducha Świętego, który, którego mocą chleb i wino staje się ciałem i krwią Chrystusa. Później przypominamy się sobie, skąd jest Eucharystia i dochodzimy do konsekracji i transubstancjacji, czyli przeistoczenia.
Za pomocą tych słów, tych samych słów, co, co Jezus i co wszyscy księża w wszystkich Eucharystiach. To jest fenomenalne we wszystkich językach, we wszystkich tłumaczeniach, ale oznacza to samo. I mam nadzieję, że no, po, po tym ósmym tygodniu będziemy pełniej rozumieć i świadomiej przeżywać modlitwę eucharystyczną. A przechodzimy do tygodnia dziewiątego, który jest dalszą częścią e, serca Eucharystii, modlitwy eucharystycznej. Amen.